Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy podkręcali herce naszego monitora. Poza tym pokażę Wam ustawienia w monitorze, które należy ustawić, aby osiągnąć najlepszą wydajność i najlepszą czystość obrazu. Oczywiście będę robił to na bazie mojego Acera 390 Hz, tak więc pod Wasze monitory może to inaczej się nazywać, niemniej jednak ustawienia te powinny być włączone. Tak więc oglądajcie. Poprzedni odcinek był dość dawno i tam nie było uniwersalnego poradnika, jak podkręcić herce, tak więc dzisiaj będziemy podkręcali herce w sposób taki, jaki podkręcaliśmy tamte herce, ale też pokażę Wam aplikację, która pozwoli Wam na podkręcanie herców na karcie zintegrowanej, na karcie AMD i po prostu na każdym urządzeniu. Oczywiście pamiętajcie, że każdy monitor ma swoje limity i na przykład mój monitor jest monitorem 390 Hz, jeżeli chodzi o monitor bazowo, który jest przynajmniej tak według producenta deklarowany i też ma swój limit, który Wam dzisiaj pokażę i wtedy należy nie panikować, poczekać, niech to ustawienie się cofnie i problemu po prostu nie będzie. Niemniej jednak zanim przejdziemy do odcinka i zanim wyjaśnię Wam, jak to zrobić, chciałbym Was zachęcić na wejście na stronę mojego partnera. Tutaj wpisujecie kod promocyjny SKULL i dostajecie 2,50 zł na start oraz 10% bonusu przy każdym doładowaniu. Tak więc możecie spokojnie sobie tutaj doładowywać i otwierać na przykład skrzynkę, nie wiem, Tediego. Skrzynka Teddy otwieramy sobie za stówki i nam wypada tutaj z tej stóweczki, co nam wypada? Ja akurat nie trafiłem nic dobrego, ale mam dla Was również dobrą informację, bo jeżeli wpłacicie 10 zł z moim kodem, to będziecie mogli wziąć udział w giveawayu. Giveawayu, który link oczywiście znajdziecie w opisie, to jest giveaway na Nawaja Knife Slaughter, czyli Nawaja Knife rzeź, już Was trochę tu się zebrało. No i jak będzie 200 osób, to wystartuje giveaway i ktoś z Was zgarnie tą kosę, tak więc użyjcie kodu promocyjnego SKULL, a my przejdźmy do odcinka. Tak więc jeżeli chodzi o herce w monitorze, to pamiętajcie, bazowo macie jakieś herce, na przykład macie monitor 60 Hz, to nie liczcie na to, że nagle wystrzelicie do 200 Hz, bo jest to raczej nierealne i matryca raczej tego nie obsłuży, więc w pewnym momencie po prostu monitor, kiedy będziecie ustawiali sobie te herce, wam zgaśnie i będziecie musieli poczekać, aż ta opcja, którą ustawiliście, się cofnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o panel sterowania VDS, to tam bodajże 15 sekund, więc nie jest to dużo, a jeżeli chodzi o CRU, to dzisiaj to sobie sprawdzimy, więc w CRU również takie coś możemy zrobić. Aby znaleźć aplikację Custom Resolution Utility, wystarczy wpisać w Google Custom Resolution Utility, no i oczywiście wchodzimy sobie w pierwszą stronkę i tutaj pobieramy sobie tą paczkę z zipem. Ja już mam ściągniętą tą paczkę, więc już ściągać jej nie będę. Niemniej jednak na pulpicie mamy tą aplikację i musimy ją po prostu wypakować do folderu, abyśmy mieli tą aplikację osobno. No jak wejdziemy sobie w folder z tą aplikacją, mamy taką aplikację jak CRU, wchodzimy sobie w to i tam są też różne opcje jak reset, reset all, więc w razie W, jeżeli coś wam się będzie działo, to takiego reseta możecie walnąć i macie z głowy te ustawienia. Niemniej jednak tutaj możecie sobie wybrać teraz monitor, na który chcecie te ustawienia zmienić, na przykład powiedzmy, nie wiem, chcemy sobie podkręcić właśnie ten mój Acer, który ma 390 Hz, który będzie to trochę absurdalne, no ale załóżmy, że chcemy go podkręcić. I zanim ogólnie przejdziemy do podkręcania, ważną informacją dla Was powinno być to, że jeżeli mamy monitory ustawione tak, że mamy na przykład 1 i 2 połączone tak, że są powielone, jak na przykład teraz podczas rejestrowania obrazu, to możemy mieć problem z przechwytywaniem konkretnych herców. Czyli na przykład teraz zobaczcie, ustawiłem sobie na Elgato 60 i tutaj jest wszystko spoko i na głównym monitorze możemy ustawić maksymalną możliwość herców, więc jest również spoko. Ale w przypadku teraz podkręcenia przez Nvidia, to nie będziemy mogli tworzyć rozdzielczości niestandardowej, ponieważ No, mamy dwa monitory wpięte jako jeden, więc ciężko, żeby tu dało się to kliknąć, więc w razie w jak będziemy coś takiego robili, czyli będziemy grzebali dalej w panelu sterowania NVIDIA, to będziemy zmuszeni wejść właśnie w rozszerzenie tych pulpitów, aby nie były one zduplikowane. Niemniej jednak my to zajmiemy się teraz Custom Resolution Utility, czyli tym, co wszyscy mogą z Was robić. No i oczywiście mamy teraz tutaj monitor ten 390 Hz, więc nim się też teraz zajmiemy. No i wy oczywiście jak będziecie to podkręcali, to w tym miejscu po prostu wpisujecie swoje herce. Jeżeli macie monitor Full HD, to możecie kliknąć Automatic HDTV i macie tylko po prostu HZ i tu wpisujecie na przykład, nie wiem, 65, bo chcecie podkręcić o 5 Hz, klikacie OK, OK, klikacie Restart 64 i w razie W jak coś wam się stanie, to klikacie F8, jeżeli nie będziecie mieli obrazu. Ale tutaj nic się nie powinno stać, bo mam monitor 390 Hz, więc podkręcenie o 5 Hz w 60 to jest naprawdę, w sensie to nie jest podkręcenie, tylko to jest po prostu ustawienie. No i w razie W macie taki guzik, jak widzicie tutaj Recovery Mode F8. No i po prostu w ustawieniach ekranu, jak teraz sobie wejdziemy, to powinniśmy znaleźć tam możliwość ustawienia 65 Hz. No i taką opcję też widzimy, więc tutaj opcję możemy sobie dodawać i możemy sobie tych herców dodawać różne, różne warianty, więc jak macie monitor 60 Hz, to myślę, że to jest mega, mega worth. A my przejdźmy teraz do NVIDII i tam do docelowego miejsca, w którym my będziemy podkręcali sobie mój monitor, ponieważ mój monitor jest obsługiwany przez kartę w tym momencie kartę NVIDIA, czyli możemy sobie właśnie w NVIDII to coś ustawić. No i wchodzimy sobie w panel sterowania NVIDIA.
I co najważniejsze, jeżeli zmniejszycie rozdzielczość, bądź gracie na przykład w Counter-Strike'a w mniejszej rozdzielczości, to najprawdopodobniej na tej rozdzielczości będziecie w stanie po prostu podbić więcej herców. Czyli na przykład jak gracie 800 na 600, spróbujcie podbić tą wartość o więcej właśnie na 800 na 600, bo możliwe, że uda wam się zwiększyć o naprawdę sporą liczbę.
No i my klikamy sobie teraz dostosuj i mamy, jak widzicie, możliwość utwórz rozdzielczość niestandardową. I my tutaj utworzymy sobie rozdzielczość pod CS-a, czyli pod moje 4x3, czyli 1440 na 1080. No i my możemy sobie te herce podkręcić nawet do 399. Skąd to wiem? Już to testowałem, po prostu powyżej monitor nic nie wyświetla. No i teraz klikamy sobie test, to w tym momencie powinno nam przetestować, czy ta rozdzielczość działa. Jeżeli działa, widzę, że jest nieobsługiwane wejście, więc okazało się, że o, jednak surprise 399 nie, to może 398. Musimy sobie w ten sposób testować i sprawdzić po prostu, jakie herce są możliwe. No i ja teraz okienka nie widzę, bo mam nieobsługiwane wejście, mam cały czas ciemny monitor i nic się tu nie dzieje, ale po 15 sekundach nam wraca to do normy i możemy sobie ustawić coś innego. No więc testujemy sobie kolejną opcję, 398, test. No i 398 Hz już widzę, więc jest git i możemy kliknąć sobie tutaj tak, widzimy, że jest opcja i tutaj w ciągu 10 sekund mogę kliknąć tak i w tym momencie mam już dodane rozdzielczość taką, jaką bym chciał do CS-a, tylko że na wyższych hercach i jak widzimy, są te herce naprawdę ogromne, bo 398 i takie herce też możemy sobie teraz ustawić. Oczywiście są to herce tylko na tej rozdzielczości, więc tylko na tej rozdzielczości będziemy mogli w CS-ie z tych herców korzystać. Ja oczywiście sobie to usunę, bo nie będę podkręcał tego monitora do takich wartości, bo to jest to po prostu absurd i raczej i tak nie odczuję różnicy, W przypadku tutaj samego CSGO, więc tego raczej robić nie będę. No i co? No tak prosto, w prosty sposób możemy sobie te herce podkręcić. Na kartach Intela, na kartach AMD, na kartach Nvidia. Na Nvidia jest naprawdę banalnie proste, bo jest to wbudowane oprogramowanie przez panel sterowania Nvidia i tak naprawdę nic robić nie musimy, bo to wszystko po prostu działa. Niemniej jednak aplikacja CRU cały czas przydaje się do właśnie innych opcji, czyli na przykład opcji na AMD czy Intelu, w sensie po prostu na innym sprzęcie niż mam ja, no bo ja oczywiście na Nvidia to mogę sobie po prostu z panelu sterowania Nvidia korzystać, no wy pewnie będziecie korzystać z CRU, jeżeli tej Nvidia nie macie. Więc to są dwie opcje, które możemy wykorzystać, ale przejdźmy do ustawień monitora, które są równie ważne co ustawienia herców, czyli podkręcanie herców to nie to wszystko. Pamiętajcie, że jest jeszcze efekt ghostingu, którego należy uniknąć. I w tym celu warto sobie odpalić taką stronkę jak Blur Test od Cyber UFO, która wygląda właśnie w ten sposób i to jest taki teścik UFO i wy możecie teraz pewnie też widzieć, że mamy 60 fps, 60 Hz, bo to przechodzi przez Elgato, więc więcej tutaj nam nie wyświetli. Niemniej jednak jakbym znowu sobie rozdzielił po prostu tę opcję, znowu bym widział więcej tych FPS-ów, ale chodzi o efekt ghostingu, który jest po prostu za UFO, gdzieś ten UFO ile razy się powiela, tu możemy sobie to sprawdzać. No i podczas takiego sprawdzania warto sobie wejść właśnie w opcję monitora. Ja sobie w tę opcję monitora teraz wejdę, wy będziecie pewnie widzieli teraz przejściówki, więc wchodzimy sobie w menu i tam powinniśmy znaleźć coś takiego jak opcję Overdrive bądź opcję VRB. Oczywiście każdy producent nazywa tę opcję inaczej, więc sprawdźcie, jak na waszym monitorze to się nazywa. Ja mam monitor marki Acer i ten monitor nazywa tę opcję w ten sposób, czyli Overdrive, VRB. I teraz te opcje właśnie Overdrive i VRB powinny być włączone w tym przypadku na maksa. Jeżeli chodzi o opcję VRB, ta opcja niestety zmniejsza jasność monitora i tutaj nic z tym nie zrobimy, ale opcja VRB ogólnie ma za zadanie robić coś takiego, żebyśmy my po prostu widzieli wszystko w czasie rzeczywistym, żeby jak najszybciej się wszystko odświeżało i żeby te diody między sobą bardzo, ale to bardzo szybko się przełączały, więc to jest jedyna rzecz, jedyna uwaga co do VRB, że niestety, ale on zmniejszy wam jasność ekranu i z tym musicie się niestety liczyć. Jednak co ważniejsze, przynajmniej przy takiej opcji VRB będzie bardzo czysty obraz i bardzo klarowny obraz, więc jak ktoś będzie wam szybko przebiegał, to go bardzo szybko spostrzeżecie i będzie bardzo wyraźnie, więc będziecie mogli łatwo strzelić headshota, bądź po prostu, nie wiem, co tam gracie, ale no myślę, że będzie znacznie, znacznie lepiej. W każdym razie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, tak łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem. No jeżeli masz jakieś pytania, jakiś problem z podkręceniem herców, no to napisz na stronie Skull Media, na zakładce pomoc, a my postaramy Ci się pomóc. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!